Dzień dobry. Witajcie. Mam nadzieję, że podwójne płaskie wyćwiczone, świderki wyćwiczone. I dzisiaj zajmiemy się praktycznym zastosowaniem takich węzłów podwójnych płaskich. Wykonamy sobie makramę z wcześniej poznanych węzłów płaskich. Wygląda ona tak. Zobaczcie, to są same węzły podwójne płaskie, które poznawaliśmy w poprzednim odcinku. I dzisiaj wykonamy sobie taką oto makramę. Składa się ona z parzystej liczby sznurków. Tutaj w moim przypadku jest dziesięć sznurków podwójnych. Sznurek liczymy podwójnie, czyli odmierzamy sobie dwa metry sznurka. Nie musicie tego robić z miarką. Powiedzmy, rozpiętość waszych dłoni to jest metr. Odmierzamy sobie takie dwa metry, ucinamy sznureczek i składamy go na pół. I taki sznurek liczymy jako jeden. Przyszykujcie sobie dziesięć takich sznureczków, albo osiem, albo sześć, w zależności jak szeroką chcecie mieć makramę. Może być ona jednokolorowa, albo możecie sobie te sznurki pomieszać, tak jak ja tutaj z tym, z tą szarością, albo zrobić zupełnie kolorową, albo jednolitą, tak jak ta biała też jest ok. Jeżeli już sznurek docięty, montujemy go na nasz batyk. Czyli tak jak pokazywałam, zakładamy takie lasso i przewlekamy sobie kolejne sznureczki. I w ten sposób montujemy sobie sznureczki. Tak jak było przy tamtym. Ja zostawiam sobie dwa paski szarości i montuję osiem. osiem sznurków z mojej strony w ten sposób. I teraz znane i lubiane podwójne płaskie. Zaczynamy sobie od tej strony i tak jak mówiłam, pleciemy sobie podwójne płaskie przez całość. Podwójny płaski to jest taki węzeł. Dlatego podwójny, bo składa się z tych dwóch przeplotek. I pleciemy go trzy razy. Tak samo tutaj i tak samo tutaj.
Czyli węzeł i połowa drugiego. Tak jakbyśmy mieli takie tutaj kreseczkę, kreseczkę, czyli trzy razy trzy kreseczki, trzy razy przeplecione. Wyplatam w ten sposób do końca. Zaplecione. Teraz korzystam z dwóch nitek tego węzła. Te dwa zostawiam sobie tutaj. Ten i ten mnie interesuje wątek. Czyli teraz te nitki są sztywne, a tymi bokami oplatam zewnętrznymi. I zostawiam sobie tutaj troszkę miejsca. Nie podjeżdżam tak wysoko, tylko powiedzmy to ile tu jest? Centymetr, półtora centymetra zostawiam. No, dwa na oko. Dwa centymetry. I znowu trzy razy przeplotka. I to samo biorę sobie dwie nitki stąd, dwie nitki stąd. Zostawiam podobną odległość, czyli umówiliśmy się, że to jest dwa centymetry. No więc dwa centymetry i trzy razy przyplatam. Czyli biorę te dwie nitki, te dwie nitki teraz i znowu dwa centymetry odstępu i trzy razy węzeł. I mamy takie dwa rzędy już zrobione. Teraz trzeci rządek wyplotu. Te, które tu zostały środki, bierzemy i dwie teraz nitki stąd. I zaplatamy, znowu robiąc odstęp, ten dwucentymetrowy pomiędzy węzłami. I robimy trzy razy ten splot, ten węzeł. I trzeci raz. I tu zaczynają się robić takie kółka. Teraz nam się to kółeczko zamknie, taka rozetka. Domykamy ją podwójnym płaskim, zachowując odstęp dwucentymetrowy. I tak wyplatamy do samego brzegu.
Teraz będziemy robić skos. Zostawiamy sobie te nitki z boku i zaczynamy pleść od wewnątrz. Nie doplatamy już tej nitki. Ona już tu zostaje i ta nitka już tu zostaje. One nam tutaj już nie biorą udziału w wyplocie. Domykamy te kółeczka do końca. I żeby zachować ten trójkącik coraz większy, znowu pozbywamy się nitki stąd i pozbywamy się nitki stąd i zaplatamy już tylko ten kawałek, żeby uzyskać taki trójkącik, takie zejście w romb. Tu nam się robią ładne kółeczka. I jeszcze nam zostało ostatnie kółko, ostatni rządek, czyli znowu będziemy musieli odstawić te nitki i zapleść już końcowe, ostatnie kółko. Tak i tak. Zostawiamy, odpuszczamy teraz te niteczki, które nam tu zostały i możemy sobie taką makramkę wyciąć nożyczkami po skosie albo na prosto. Możemy ją tu ciachnąć. I makrama gotowa. Możecie ją tu jeszcze porównać i zawiesić sobie według uznania podwójne płaskie. Praktyczne zastosowanie.